Dzień dobry. Proszę Państwa, chciałem Wam pokazać materiały, które, takie dość zaległe materiały, dość dawno nakręciłem film w Muzeum Rydlówka w Krakowie. To jest muzeum takie dość ważne z patriotycznego punktu widzenia. Generalnie dworek Rydlówka jest miejscem, gdzie wesele Wyspiańskiego się odbywa. Zresztą autentyczne wesele właścicieli tego dworku było inspiracją dla artysty, żeby napisać wesele. No jest tam dość spora kolekcja korala szlachetnego. Pamiętajcie, że koral Corallium rubrum, czyli koral szlachetny, koral śródziemnomorski, właściwie do połowy XIX wieku był wydobywany w bardzo niewielkim, był pozyskiwany właściwie, nie wydobywany, pozyskiwany w bardzo małych ilościach na terenie akwenów właśnie na Morzu Śródziemnym i u wybrzeży Afryki, u wybrzeży Europy, a także częściowo u wybrzeży Azji. No i koral pokażę Wam, Corallium rubrum, odmiana Sardynian, może tak będzie lepiej widać. Odmiana Sardynian, odmiana dosyć droga i niewiele ludzi wie, że on jest normalnie jest czerwony, ewentualnie różowy, ale jeżeli koralowce obumierają, no to wtedy gałązki z biegiem czasu wietrzeją i to wietrzenie sprawia, że barwa zaczyna wpadać w pomarańczowy kolor. I tutaj mamy przykład takiego właśnie korala, takiej gałązki. Widać, że ona już się nie trzymała w ogóle podłoża, została zniszczona i on jest delikatnie pomarańczowy. Jest to tak zwana odmiana szaka. Szaka dlatego, że prądy morskie w obrębie wybrzeża Francji i Italii tak przepływają, że gałązki tego rodzaju były przez wodę transportowane i deponowane w jednym miejscu, a właściwie w trzech miejscach, ale wszystkie w okolicach miejscowości Szaka na Sycylii. No i tam odkryto najpierw pierwszy depozyt, później drugi depozyt, potem trzeci. I te depozyty już, z tych depozytów już wydobywano koral szlachetny, bo to de facto jest to koral szlachetny kopalny, przynajmniej tak należałoby to klasyfikować, taka skała koralowa o niskim stopniu zmetamorfizowania, z której można było właśnie wydobyć te szkielety i używać je do biżuterii. Problem był taki, że tego korala w bardzo krótkim czasie pozyskano no, więcej, 10 tysięcy razy więcej niż wydobyto od starożytności do czasów odkrycia tych depozytów. Więc to zrujnowało całkowicie rynek we Włoszech. No i spowodowało, że koral stał się bardzo tani na rynkach i usiłowano znajdować nowe rynki zbytu. I jednym z takich rynków zbytu była Polska. Drugim rynkiem zbytu oczywiście były tereny dzisiejszej Ukrainy, no i tereny Białorusi. Ponieważ na tych terenach ta biżuteria była chętnie wykorzystywana zarówno przez mieszczaństwo, w Polsce przez mieszczaństwo, no dlatego że nie wolno było nosić na sobie barw narodowych, no a koral, czerwony koral, czy tam czerwono-pomarańczowy koral na tle białej bluzki, no już dawał polskie barwy narodowe, więc można było w ten sposób walczyć z zaborcami. To po pierwsze. No po drugie, w biżuterii ludowej koral był kojarzony ze zdrowiem i z życiem, z taką życiodajną siłą i dlatego był bardzo chętnie ubierany właśnie do strojów ludowych, właściwie na terenie całej Polski, albo przynajmniej może za wyjątkiem północy, gdzie na północy królował bursztyn w stroju ludowym, natomiast w centralnej Polsce i na południu koral no, był taką podstawową biżuterią ślubną. Dochodziło do, znaczy ślubną również, ale ludową, dochodziło do tego, że panna na wydaniu, jeżeli nie miała naszyjnika z koralem, to nie była w stanie wyjść za mąż. Także było to bardzo ważna, ważna biżuteria. No i pokażę Wam teraz filmy, które udało mi się. Momencik, tylko postaram się to udostępnić. Dobrze, już widać, czy znaczy wy widzicie. No i to jest właśnie dworek Rydla. Piękne muzeum, malowniczo położone, właściwie blisko centrum w tym momencie, blisko A wygląda tak, jakby tam się czas zatrzymał. Generalnie czas się zatrzymał. Jest to głównie muzeum malarstwa, ale oprócz tego pamiątek patriotycznych i pamiątek po rydlach. Tutaj macie fotografię właśnie z taką biżuterią, która za chwilkę będzie prezentowana. Jak widać, odświętnie wielkie ilości korala były noszone, bo i ten serdak jest wyszywany koralem i na szyi też tych sznurów korali jest cała, cała moc. I jak widać, różne. Gospodyni miała wiele naszyjników. No a tutaj już stroje, oryginalne stroje właścicieli domu. Jak widać, mężczyźni również nosili biżuterię z korala, takie spinki do koszul były charakterystyczne. To jest strój ślubny, suknia ślubna panny młodej. Standardową rzeczą, która jest, może zatrzymam to tutaj na sekundę, standardową rzeczą czy standardowym elementem tej biżuterii dla stroju charakterystycznym wyłącznie dla stroju krakowskiego był taki krzyż, który był kameryzowany pięcioma kaboszonami z korala, robionymi z koralików, czyli właśnie mocowanymi na sztyft. Było to charakterystyczne wyłącznie dla stroju krakowskiego. Na wschód również spotyka się krzyże, ale nigdy tam w stroju rzeszowskim na przykład, ale nigdy te krzyże nie były kameryzowane koralem. One po prostu były robione wyłącznie z metalu i to zasadniczo był metal nieszlachetny. Wtedy srebro było bardzo drogie w stosunku do zamożności ludzi na wsi, w związku z tym oni rzadko kiedy ktoś był tak bogaty, że mógł sobie biżuterię robić ze srebra. Wykorzystywano do tego bakfon, jak to nazywano. Bakfon jest spolszczeniem nazwy paktong. Paktong, czyli chińskiego stopu. Tam było bakfon, bakfun, różnie na to mówili. Paktong również w ten sposób. I złotnicy krakowscy specjalizowali się często w robieniu właśnie takich ozdób. Między innymi Franciszek Zając, ale głównie zajmowali się tym złotnicy, biedni złotnicy żydowscy na terenie Kazimierza.
I tutaj jest kolejna suknia, czy właściwie kolejny strój. No i jak widać tutaj ta kurtka, serdak, trzyrzędowy naszyjnik jest charakterystyczny. Cofnę troszeczkę. Trzyrzędowy naszyjnik jest naszyjnikiem charakterystycznym, wiązany był na wstążki i te wstążki były mocowane do takich właśnie blaszanych elementów, do których przywiązywano każdy ze sznurków. Trzy były charakterystyczne. Oprócz tego, tak jak widzicie, serdak cały wyszywany, tak samo wyszywana kurtka. Duża ilość korala świadczy o zamożności tego domu, bo koral wtedy był dość drogi. Jeden sznur korala kosztował równowartość krowy, wartość jednej krowy, jednej jałówki. I to właściwie tak było przez cały czas. Przez cały czas w literaturze spotyka się właśnie takie wyliczenia, że jeden sznur, jedna krowa. Zresztą koral był używany jako pieniądz na tym terenie. Po pierwsze właśnie można było za naszyjnik kupić krowę, ale można też było naszyjnik rozłożyć na koraliki i koralikami płacić. Wtedy, kiedy nie było gotówki, można było się zawsze wspomóc. Zresztą chłopki wtedy podkrakowskie nie trzymały pieniędzy jako takich, tylko trzymały właśnie koral po to, żeby móc ewentualnie się nim rozliczać wtedy, kiedy zaszła taka potrzeba. Tutaj pokażę Wam jeszcze, już pokazywałem kiedyś, to jest właśnie odmiana szaka. Widać, że małe kawałki, czasami przypalone z powodu działalności wulkanicznej na dnie morza, na terenie, na którym były te depozyty znajdowane, często właśnie pokryte pąklami albo innymi śladami bytności jakichś organizmów żyjących we wodzie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.